Gramatyka. Czynności niedokonane. Czasy ciągłe. Angielski od zera. Relacje czynności w Present Perfect Continuous.
Relacje w czasach ciągłych. Wprowadzenie do czasów ciągłych. Czasy ciągłe służą do relacjonowania czynności niedokonanych. Czynności niedokonane to takie, których skutków nie znamy, nie znaliśmy lub nie będziemy znali. Do ich relacjonowania używamy właśnie czasów ciągłych, continuous, które nie występują w języku polskim w formie gramatycznej, choć mogą być oddane w formie opisowej, na przykład jesteśmy w trakcie robienia czegoś. I w tych czasach nie różnią się gramatycznie od czasów prostych. Czasowniki postrzegania zmysłowego, na przykład see, widzieć, feel, czuć, smell, wąchać i tak dalej, oraz kilkadziesiąt czasowników abstrakcyjnych, na przykład love, kochać, hate, nienawidzić, like, lubić i tak dalej, z wyjątkiem szczególnych sytuacji, nie tworzą czasów ciągłych. Czasy perfektowe ciągłe nie mają odpowiedników w języku polskim. Mają taką samą charakterystykę jak czasy ciągłe, omówione we wcześniejszych wykładach. Służą do relacjonowania czynności, które trwały, trwają lub będą trwały do ściśle określonego momentu czasu rzeczywistego. Przykłady zdań twierdzących w czasie Present Perfect Continuous.
I have been doing it since yesterday.
Robię to od wczoraj.
Bob has been doing it for two hours.
Bob robi to od dwóch godzin.
They have been doing it lately.
Ostatnio oni robili to. Przykłady zdań twierdzących w czasie Past Perfect Continuous.
I have been doing it by then.
Robiłem to do wtedy.
Bob had been doing it before she came.
Bob robił to, zanim przyszła.
They had been doing it by our coming.
Oni robili to do czasu naszego przyjścia. Przykłady zdań twierdzących w czasie Future Perfect Continuous.
I will have been doing it by the evening.
Będę to robił do wieczora.
Bob will have been doing it by her coming.
Bob będzie robił to do czasu jej przyjścia.
They will have been doing it by the end.
Będą robili to do końca. Relacje czynności w czasie Present Perfect Continuous. Różnice strukturalne czasów Present Perfect i Present Perfect Continuous. Przykłady rozróżnienia czynności dokonanej i niedokonanej.
I have written a letter for two hours.
Od dwóch godzin mam list napisany. W tym przypadku wiadomo, że list jest ukończony od dwóch godzin, więc czynność ma charakter dokonany, co uzasadnia użycie czasu Present Perfect.
Natomiast gdy mówię:
I have been writing a letter for an hour.
piszę list od godziny. Od godziny jestem w trakcie pisania. Z tej relacji nie wiadomo, czy list zostanie skończony, więc czynność ma charakter niedokonana, dlatego stosujemy czas Present Perfect Continuous. Rozróżnienie czynności na dokonane i niedokonane pozwala na precyzyjne wyrażanie się w relacjach ustnych i pisemnych w języku angielskim. Czas Present Perfect Continuous służy do relacjonowania czynności niedokonanych, które dzieją się do momentu mówienia. Relacje w czasie Present Perfect Continuous mogą przenosić emocje lub je wywoływać. Czas Present Perfect Continuous służy również do relacjonowania czynności dokonanych, które wydarzyły się do momentu mówienia, gdy u naszego rozmówcy chcemy wywołać przekonanie o ich niedokonanym charakterze. Czynności niedokonane dziejące się do momentu mówienia. Czas teraźniejszy. On rozwiązuje ten problem od wczoraj.
Present Perfect Continuous, he has been solving this problem since yesterday.
Odmiana czasownika przez osoby i liczbę na przykładzie to write. Pisać. W czasie Present Perfect Continuous czasownik główny nie odmienia się przez osoby. Konsekwencją tego jest przymus stosowania w zdaniu angielskim podmiotu, który nadaje czasownikowi osobowość, personifikuje go.
I have been writing.
Piszę.
You have been writing.
Piszesz?
He has been writing.
On pisze.
She has been writing.
Ona pisze.
It has been writing.
Ono pisze.
We have been writing.
Piszemy.
You have been writing.
Piszecie.
They have been writing.
Oni, one piszą. Przykłady.
I have been writing a letter for an hour.
Piszę list od godziny.
You have been writing a letter for an hour.
Także piszesz list od godziny.
He hasn't been writing any letter for an hour.
On nie pisze żadnego listu od godziny.
She has been writing a letter since noon.
Ona pisze list od południa.
Our dog has been barking for five minutes.
Nasz pies szczeka od pięciu minut.
We have been reading this letter since noon.
Czytamy ten list od południa.
You haven't been writing any letters since morning.
Nie piszecie żadnych listów od rana.
They haven't been reading any book for ten minutes.
Oni nie czytają żadnej książki od dziesięciu minut. Podsumowanie. Zauważ, że w zdaniach angielskich bez podania osoby, nasz rozmówca nie wiedziałby, o kogo chodzi.
Tworzenie zdań oznajmujących i pytających. W czasie tym czasownik to be odmienia się przez osoby i liczbę. Have been dla pierwszej i drugiej osoby liczby pojedynczej oraz dla wszystkich osób liczby mnogiej i has been dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. Tak więc przeczenia i pytania tworzy się tu za pomocą czasowników have i has. Zdania twierdzące. Struktura, podmiot, P plus have been, has been plus czasownik plus ing plus dopełnienie D. Przykłady.
I have been writing a report for ten minutes.
Piszę raport od dziesięciu minut.
She has been reading a book since morning.
Ona czyta książkę od rana.
They have been watching T V since supper.
Oglądają telewizję od kolacji. Zdania przeczące. Struktura, podmiot, P plus haven't been, hasn't been plus czasownik plus ing plus dopełnienie D. Przykłady.
I haven't been writing any report for ten minutes.
Nie piszę żadnego raportu od dziesięciu minut.
She hasn't been reading any book since morning.
Ona nie czyta żadnej książki od rana.
They haven't been watching T V since supper.
Nie oglądają telewizji od kolacji. Tworzenie pytań. Pytania ogólne typu czy. Struktura have, has plus podmiot P plus been plus czasownik plus ing plus dopełnienie D. Znak zapytania. Przykłady.
Have I been writing a report for ten minutes?
Czy piszę raport od dziesięciu minut?
Has she been reading a book since morning?
Czy ona czyta książkę od rana?
Have they been watching T V since supper?
Czy oglądają telewizję od kolacji? Pytania przeczące typu czy nie. Struktura haven't, hasn't plus podmiot P plus been plus czasownik plus ing plus dopełnienie D. Znak zapytania. Przykłady.
Haven't I been writing any report for ten minutes?
Czy nie piszę żadnego raportu od dziesięciu minut?
Hasn't she been reading any book since morning?
Czy ona nie czyta żadnej książki od rana?
Haven't they been watching T V since supper?
Czy nie oglądają telewizji od kolacji?
Tworzenie pytań o podmiot. Pytania o podmiot twierdzące liczby pojedynczej. Struktura who, what, which of plus has been plus czasownik plus ing plus dopełnienie d znak zapytania. Przykłady.
Who has been writing a report for ten minutes?
Kto pisze raport od dziesięciu minut?
Which of them has been reading a book since morning?
Która z nich czyta książkę od rana?
What has been waiting for them since noon?
Co czeka na nich od południa? Pytania o podmiot twierdzące liczby mnogiej. Struktura who, what, which of plus have been plus czasownik plus ing plus dopełnienie d znak zapytania. Przykłady.
Which of them have been writing reports for ten minutes?
Którzy z nich piszą raporty od dziesięciu minut?
Which of those girls have been reading books since morning?
Które z dziewcząt czytają książki od rana?
Which of you have been watching T V since supper?
Którzy z was oglądają telewizję od kolacji? Pytania o podmiot przeczące liczby pojedynczej. Struktura who, what, which of plus hasn't been plus czasownik plus ing plus dopełnienie d znak zapytania. Przykłady.
Who hasn't been writing any report for ten minutes?
Kto nie pisze żadnego raportu od dziesięciu minut?
What girl hasn't been reading any book since morning?
Która dziewczyna nie czyta żadnej książki od rana?
What dog hasn't been waiting for them since noon?
Który pies nie czeka na nich od południa? Pytania o podmiot przeczące liczby mnogiej. Struktura who, what, which of plus haven't been plus czasownik plus ing plus dopełnienie d znak zapytania. Przykłady.
Which of those guys haven't been writing any reports for ten minutes?
Którzy z tamtych facetów nie piszą żadnych raportów od dziesięciu minut?
Which of you haven't been reading any books since morning?
Którzy z was nie czytają żadnych książek od rana?
What children haven't been watching T V since supper?
Które dzieciaki nie oglądają telewizji od kolacji? Pytania szczegółowe o dopełnienie. Pytania o dopełnienie twierdzące. Struktura who, how, where, when plus have, has plus podmiot P plus been plus czasownik plus ing plus reszta dopełnienia R D znak zapytania.
Przykłady.
Why have I been writing a report for ten minutes?
Dlaczego piszę raport od dziesięciu minut?
How long has she been reading this book?
Jak długo ona czyta tę książkę?
Since when have they been watching T V?
Od kiedy oni oglądają telewizję? Pytania o dopełnienie przeczące. Struktura who, how, where, when. Plus haven't been, hasn't been, plus podmiot P, plus been, plus czasownik, plus ing, plus dopełnienia, R D, znak zapytania. Przykłady.
Why haven't I been writing any report for ten minutes?
Dlaczego nie piszę żadnego raportu od dziesięciu minut?
How long hasn't she been reading this book?
Jak długo ona nie czyta tej książki?
Since when haven't they been watching T V?
Od kiedy nie oglądają telewizji? Krótkie odpowiedzi twierdzące i przeczące. Dla pierwszej i drugiej osoby liczby pojedynczej oraz wszystkich osób liczby mnogiej. Przykłady.
Have they been writing a report since noon?
Czy oni piszą raport od południa?
Yes, they have.
Tak, piszą.
No, they haven't.
Nie, nie piszą. Krótkie odpowiedzi twierdzące i przeczące. Dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. Przykłady.
Has he been writing a report since noon?
Czy on pisze raport od południa?
Yes, he has.
Tak, on pisze.
No, he hasn't.
Nie, on nie pisze. Question tags, nieprawdaż, prawda. Dla pierwszej i drugiej osoby liczby pojedynczej oraz wszystkich osób liczby mnogiej. Przykłady.
You have been writing a report since noon, haven't you?
Piszesz raport od południa, nieprawdaż?
You haven't writing any report since noon, have you?
Nie piszesz żadnego raportu od południa, prawda?
Question tags.
Nieprawdaż, prawda. Dla trzeciej osoby liczby pojedynczej. Przykłady.
He has been writing a report since noon, hasn't he?
On pisze raport od południa, nieprawdaż?
He hasn't been writing any report since noon, has he?
On nie pisze żadnego raportu od południa, prawda? Czas Present Perfect Continuous nie tworzy strony biernej i jest zastępowany czasem Present Perfect z odpowiednim okolicznikiem długości czasu. Przykłady.
It has been done for an hour by him.
To jest robione od godziny przez niego.
It hasn't been done for an hour by him.
To nie jest robione od godziny przez niego.
Has it been done for an hour by him?
Czy to jest robione od godziny przez niego?
These letters have been written since noon by them.
Te listy są pisane od południa przez nich.
These letters haven't been written since noon by them.
Te listy nie są pisane od południa przez nich.
Have these letters been written since noon by them?
Czy te listy są pisane od południa przez nich? Podsumowanie. Zapamiętaj, że czasowniki postrzegania zmysłowego, na przykład see widzieć, feel czuć, taste smakować, smell wąchać oraz kilkadziesiąt czasowników abstrakcyjnych, na przykład love kochać, hate nienawidzić, like lubić i tak dalej, z wyjątkiem szczególnych sytuacji, nie tworzą czasu Present Perfect Continuous. Czas Present Perfect Continuous stosuje się tylko do relacjonowania czynności jednorazowych. Ćwiczenia praktyczne. A. Dopasuj właściwą formę czasowników wyrażających czynności do podmiotów w poniższych zdaniach, a następnie przeczytaj je na głos.
I it in the different way for an hour.
Robię to od godziny w inny sposób.
They their friends since noon.
Nie rozmawiają z przyjaciółmi od południa.
She them for an hour.
Ona ich zaprasza od godziny.
We since his coming.
Nie pracujemy od jego przyjścia.
They cards with him for an hour because he doesn't like it.
Od godziny nie grają z nim w karty, bo nie podoba mu się to.
Why she this book for so many hours?
Dlaczego ona czyta tę książkę od tylu godzin? B. Pamiętając o zasadach tworzenia zdań oznajmujących, przeczących i pytających w czasie Present Perfect Continuous, napisz krótką notatkę o samym sobie, co robisz od paru godzin, wykorzystując następujące wyrazy.
Get up.
Wstawać.
Read a newspaper.
Czytać gazetę.
Take a dog for a walk.
Zabrać psa na spacer.
Feed a dog.
Nakarmić psa. Out wyjść z domu. Wait for a bus czekać na autobus i tak dalej. C. Przeczytaj ten dialog płynnie, na głos i przetłumacz go na język polski. Dobierz sobie kogoś do pary i przeprowadźcie go na głosy, następnie ułóż własny dialog i również przeprowadźcie go na głosy.
Bill, hi Lily, what have you been doing, Lily? Hi Bill, I've been trying to solve this problem, but it's probably too hard for me. Bill, I can help you later because now I want to go to the park for a walk with my dog. Are you coming with us? Lily, I'd love to. I'm turning off my computer. I'll be ready in a moment. Bill, my dog has been waiting for it for ten minutes. Lily, I don't know if you know, but I have been waiting for it too. Bill, so, let's go. Lily, with pleasure, I like it.
Klucz do ćwiczeń praktycznych. Ćwiczenia praktyczne. A. Dopasuj właściwą formę czasowników wyrażających czynności do podmiotów w poniższych zdaniach, a następnie przeczytaj je na głos.
I have been doing it in the different way for an hour. They haven't been talking to their friends since noon. She has been inviting them for an hour. We haven't been working since his coming. They haven't been playing cards with him for an hour because he doesn't like it. Why has she been reading this book for so many hours?
C. Przeczytaj ten dialog płynnie, na głos i przetłumacz go na język polski. Dobierz sobie kogoś do pary i przeprowadźcie go na głosy, następnie ułóż własny dialog i również przeprowadźcie go na głosy. Bill, cześć Lili. Co robiłaś? Lili, cześć Bill. Próbowałam rozwiązać ten problem, ale prawdopodobnie jest to dla mnie za trudne. Bill, pomogę ci później, bo teraz chcę iść do parku na spacer z moim psem. Idziesz z nami? Lili, chętnie. Wyłączam komputer. Za chwilę będę gotowa. Bill, mój pies czeka na to od dziesięciu minut. Lili, nie wiem, czy wiesz, ale ja też na to czekałam. Bill, no to chodźmy. Lili, z przyjemnością. Podoba mi się to.
Gramatyka. Czynności niedokonane. Czasy ciągłe. Angielski od zera. Relacje czynności w Present Perfect Continuous. Zapraszam na kolejny wykład z tego samego cyklu.